Siemanko. Znajduję się w Nowej Hucie na osiedlu Szklane Domy. Jestem właśnie pod blokiem numer trzy, pod którym to adresem niby jest stary rocznik na stronie mapy geoportalu, ale jak jest w rzeczywistości, no to zobaczcie sobie sami. Jest tu winda Krakdźwig. Chociaż na mapie widnieje stary rocznik. Podejdziemy sobie teraz pod kolejny blok na osiedlu Szklane Domy cztery, w którym kiedyś nagrywał użytkownik Metro Warszawskie. Z tego miejsca bardzo pozdrawiam. I tam również jeździ nowy dźwig, z tym, że jest to Otis. A nas dzisiaj interesuje ostatnia osiedlówka, co prawda zmodernizowana, ale osiedlówka w okratowanym szybie na osiedlu Szklane Domy. Jest to już tak naprawdę ostatni taki rarytas na tym osiedlu. Tutaj jak widać jest już krakdźwig, jak w większości wind w Nowej Hucie. Na osiedlu Szklane Domy cztery również jest nowy dźwig. Tym razem, z tego co pamiętam, będzie to Otis. Osiedle Szklane Domy cztery. Jak widać, jest to Otis z drzwiami półautomatycznymi. Drzwi od klatki zamknięte. Po drugiej stronie mamy osiedle Słoneczne, na którym to osiedlu również wymieniono wszystkie stare dźwigi, złód tradycje. Tutaj w tych blokach kiedyś również musiały jeździć tradycje, które po dwutysięcznym roku zostały wymieniane na masową skalę. Chociaż nie do końca wymieniana tradycję, ponieważ w jednym z adresów, w jednym z tych bloków na osiedlu Szklane Domy jeździła oryginalna osiedlówka w okratowanym szybie, która została wymieniona w dwa tysiące siedemnastym roku na Krakdźwig. Także być może jeździły tutaj osiedlówki, które które jeździły w okratowanym szybie. Zostały one wymienione. Została tak naprawdę jedna osiedlówka na tym osiedlu. Tu mamy blok przy osiedlu, na osiedlu Szklane Domy pięć. Stara elewacja, nieodnowiona. I tutaj powinna jeździć jeszcze osiedlówka. Raczej, raczej tutaj osiedlówka jeździ dalej. Zobaczcie. Mamy tutaj osiedlówkę i zaraz postaram się nagrać przejazd. Osiedle Szklane Domy pięć. Zarządza oczywiście tutaj ADREM. Wspólnota mieszkaniowa, w której w większości już stare dźwigi zostały już dawno wymienione. Jest to chyba ostatnia osiedlówka w zasobach tej wspólnoty. Postaram się za chwilę dostać do środka i nagrać przejazd. Także zapraszam do oglądania. Osiedle Szklane Domy pięć. Ostatni blok tutaj ze starym dźwigiem. Ostatnia osiedlówka. Osiedle Szklane Domy pięć i mamy osiedlówkę. Co prawda już jest zmodernizowana przez Krakdźwiga. Prawdopodobnie w dwa tysiące siódmym roku została zmodernizowana. Jest niestety falownik, ale kabina, jak widać, oryginalna.
Słychać nowe sterowanie. Dźwig już niestety zmodernizowany, ale jest to ostatni taki rarytas tutaj. Kaseta z logo Krakdźwig. I tak naprawdę nie wiadomo, co ta tabliczka oznacza, czy to Interlift zmodernizował, czy też Krakdźwig. Wydaje mi się, że to Krakdźwig zmodernizował w dwa tysiące siódmym roku. Nie wiadomo. No to na pięć. No i co ciekawe, w bloku obok również była oryginalna osiedlówka, którą nagrywał kolega Metro Warszawskie. Niestety została w dwa tysiące siedemnastym roku wymieniona na Krakdźwiga. Tak się prezentuje dźwig w okratowanym szybie. Przeciwwaga, luksfera, Nowa Huta, Centrum Zakład Konserwacji Dźwigów, Osiedle Słoneczne trzy A.
Interlift. Logo Interlifta. Widać logo Interlifta, panel na dachu kabiny, więc prawdopodobnie to Interlift zmodernizował w dwa tysiące siódmym roku tą licencję w okratowanym szybie. To ostatni raz jeszcze na szóste. Jest klimat mimo tej modernizacji. A to ta przeciwwaga się tak tłucze w szybie. Dźwig jeździ, jedzie całkiem dobrze. I na parter. Kabina jeszcze oryginalna, mimo że dźwig zmodernizowany. Jest jakaś namiastka klimatu, mimo że dźwig już zmodernizowany. Tu mamy ślady po starej tabliczce. Zwróćcie uwagę na panel znajdujący się na kabinie.
Zwróćcie uwagę na panel na kabinie. Modernizacja Interlift. Ostatni stary taki dźwig tutaj na osiedlu Szklane Domy pięć. Dobra, dziękuję. Przejdziemy jeszcze blok obok, pod blok numer sześć, w którym to bloku jeszcze do dwa tysiące siedemnastego roku jeździła osiedlówka oryginalna, również w okratowanym szybie.
bowiem Krakdźwig za nią się zabrał w dwa tysiące siedemnastym roku. Obecnie Krakdźwig już został wchłonięty przez Oronę. Nikt z tego powodu nie będzie płakał, ale bardzo dużo tych dźwigów zostało wymienionych przez Krakdźwiga w Nowej Hucie szczególnie. Zobaczcie. Krakdźwig z dwa tysiące siedemnastego roku, który zastąpił oryginalną osiedlówkę w okratowanym szybie, prawdopodobnie z osiemdziesiątego szóstego roku. Także tak wygląda sytuacja dźwigowa na osiedlu Szklane Domy. Pod blokiem numer pięć znajduje się ostatnia osiedlówka, ostatni stary dźwig na tym osiedlu. Wszystkie stare dźwigi oprócz tego jedynego zostały już wymienione. Ostatni w dwa tysiące siedemnastym w bloku numer sześć. Także jeszcze jeden rzut oka, ostatni. Na ostatniego klasyka w tej okolicy, osiedle Szklane Domy pięć. Ostatnia osiedlówka, co prawda zmodernizowana, ale ostatnia, która tutaj została na tym osiedlu Szklane Domy po modernizacji Krakdźwig. Rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty.
Co ciekawe, podobne bloki znajdują się także na osiedlu handlowym w Nowej Hucie. Również tam jeżdżą krakdźwigi, także nie warto tam nic nagrywać. Za mną znajduje się osiedle Słoneczne. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka i do usłyszenia w następnym z serii Windy w Nowej Hucie. Trzymajcie się. Do następnego odcinka.